To ja. A to powiększony świat, na którym będę grał przez najbliższe 100 dni. W tym czasie zabiję smoka i zrobię sporo innych ciekawych rzeczy. Na wstępie proszę was o zostawienie łapki w górę i komentarza dla zasięgu. Ja już nie przedłużam i zapraszam was na 100 dni w Minecraft na trybie powiększonym. Dobra, więc zaczynamy. No więc zaczniemy sobie od po prostu ścięcia drzewa i zrobienia sobie jakichś podstawowych itemów. Dobra, mam już trochę drewna, więc podjedziemy sobie łódką do tej góry, do tego kamienia i no zbierzemy sobie trochę kamienia. Ale kurde, fajnie się prezentuje ten świat. Oczywiście tu nic nie cheatowałem w ogóle. Ja sobie tylko włączyłem na chwilę Spectatora, żeby po prostu wam pokazać, jak ten świat wygląda, jak widzieliście pewnie na wstępie. Ale tak to, no wiecie, o co chodzi, no. Nic nie było tutaj robione, więc to jest czysty survival. I będę się starał tutaj przetrwać po prostu te 100 dni. Dobra, mamy wszystko już kamienne. Dobra, jest drugi dzień i jak widzicie, to są tu jakieś dynie. No to zwiastuję, że będzie niedługo wioska. Także no ja sobie je może też zbiorę. I lecimy po wioskę. Tutaj widzę też trzcinę, więc sobie ją zbiorę. Ponieważ nam się przyda później do zrobienia kartek, z których będziemy mogli sobie zrobić książeczki na enchant. A więc plan był prosty. Musiałem znaleźć wioskę, żeby pozyskać villagerów i wybudować sobie bazę. Tutaj jakieś jaskinia widzę, ale to chyba nic tam nie będzie. Możemy sobie w sumie pozabijać parę zwierząt, żeby mieć mięso. Ale powiem wam, że widoki tutaj są przepiękne po prostu, no. Patrzcie na te góry, nie? Tutaj może nie aż tak, w ogóle tam jakaś latająca wyspa wytwy. No więc to jest ten taki urok tego powiększonego świata, że możemy sobie tutaj no fajną jakąś bazę zrobić, z której będziemy mieli fajne widoki, nie? W ogóle dżungla tu jest fajnie. I szukałem tak wioski do dnia piątego, gdy nagle ją zauważyłem. Dobra, patrzcie, co tam jest. Ja sobie jeszcze oczywiście pozbierałem trochę żelaza, więc mam już prawie cały set. Więc ja sobie pójdę tą wioskę tak jakby ograbić, że tak powiem. I zrobimy sobie może jakąś podstawową bazę czy coś takiego. Tutaj też ten teren nie jest jakiś najbrzydszy, więc myślę, że możemy się w sumie też tutaj osiedlić.
A więc najpierw zajrzałem do domku, w którym znalazłem tylko dwa krosna, a wziąłem sobie tylko jedno. Następnie znalazłem dom bibliotekarza, więc wziąłem sobie te książki, bo to się akurat przyda do enchantu. Przeszukałem jeszcze parę domów, w których nie było nic ciekawego. Znalazłem jeszcze po drodze żelazo i zagrody z między innymi krowami, więc no to się akurat przyda. A resztę dnia to poświęciłem na zbieranie siana. Następny dzień zacząłem od zbierania siana, potem zrobiłem taki tymczasowy jakby obóz, a następnie złapałem dwóch villagerów, więc już będę miał do nich stały dostęp. Skraftowałem sobie resztę seta i zrobiłem taką jakby mini farmę trzciny. Dobra, więc mamy dzień siódmy, więc w tym dniu chciałbym już zejść do kopalni po jakieś pierwsze diamenty w sumie i obsydian, żeby zrobić portal do Netheru. Także ja wam ogólnie pokażę, jak to wszystko wygląda na razie tutaj. No a więc tutaj mamy tą farmę z krowami i tu już mamy 4, nie, 5 krów. No i tutaj mam tych villagerów, więc ja sobie może ich od razu nakarmię. No i tu jest ta mini farma trzciny cukrowej. A więc do kopalni ja sobie zrobię jeszcze jeden kilof i łopatę. Ale tu jest jakieś, są dziwne, dziwne tereny strasznie. Oho, gościu wali mnie tymi trójząbami, a ja miałem już mało HP nawet. Zrobimy sobie właśnie tutaj zejście do kopalni i raczej tutaj będziemy się budować do kopalni, w sensie schodzić do kopalni przez te wszystkie dni. Dobra, mamy pierwsze diamenty. Długo się nawet nie musiałem budować, bo podszedłem na dół i no widzicie. I fajna ruda widzę. Chcę tak zebrać powiedzmy 20 diamentów gdzieś, coś takiego. No i kolejne diamenty. I też widzę, że duża ruda. Fajnie, fajnie. 8 diamentów już mamy. Dobra, mam lawę. Także prawdopodobnie się dokopaliśmy do jakiejś kopalni. Czy dużej, czy małej, to nie wiem. Ale się dokopaliśmy, więc git. O kurde. No to proszę państwa, jesteśmy w niebie dosłownie. No i tutaj się bardzo myliłem, ponieważ w tej kopalni nie było jakoś dużo diamentów, ale było co to bardzo dużo mobów. Ale widzę też skulk tutaj, a to jest no taka średnia wiadomość. Od razu sobie kordy tej kopalni zapisuję. Dobra, no to chyba nam zostało szukanie diamentów. Tylko nie blisko z tego skulku, proszę. Wiem, że jesteśmy w niebie, ale kurde no. Chyba jednak nie, bo jakoś nie widzę tutaj żadnych diamentów. Są. To co, zbieramy sobie tych diamentów ile się da, dosłownie. I tyle.
Ale kurde, ten skulk też, czy skalk, nie wiem, jak to się mówi. Też przeraża mnie. Wardena to byśmy nie chcieli. Nawet nie wiecie, jak bardzo bym nie chciał. O kurde, ty, to się nagrało? Nagrało się. Creeper wybuchł i diamenty mi odsłonił. Co jest? Kolejne. Dobra, tak podsumowując, to zebrałem 23 diamenty, trochę żelaza i trochę tego złota i redstone'a. Do tego trochę lapisu i obsydianu. Dobra, więc ja sobie zrobię tutaj seta, w ogóle dwa sobie odłożę od razu. Więc no już jesteśmy w diamencie prawie całym. Mamy już w ogóle dzień 10. Dobra, i możemy sobie zrobić w sumie portal do Netheru, gdzieś w tym miejscu. Dobra, robimy sobie tutaj enchant. Tego samego dnia zauważyłem kanion przy swojej bazie, więc poszedłem do niego i zebrałem około pół staka żelaza. Dobra, i ogólnie szedłem sobie do Netheru. I kurde, zginąłem, wyobraźcie sobie, w lawie. Potem poszedłem po te itemy i znowu się utopiłem w lawie. Więc no, taki jest mój poziom grania właśnie. Ale nie no, nie miałem jakichś strasznie dobrych rzeczy, no te diamentowe w sumie te wszystko, co miałem takiego, wiecie. No ale to są takie rzeczy, które wiecie, uzupełnię sobie tam pół godziny powiedzmy, nie? Jak dobrze pójdzie. Więc lecimy po prostu dalej i się nie przejmuję tym. Ale no słaba sytuacja. Więc przez następne dni odrobiłem sobie rzeczy, poszedłem do Netheru po Blaze Rody, zbierałem farmy, zrobiłem farmę pszenicy, enchantowałem sobie rzeczy, ogarniałem villagerów, bla bla bla. No ogólnie to były różne rzeczy takie czysto survivalowe, okej? Po prostu przygotowywałem się na smoka. Dobra, siema, a więc jest już dzień 25. No tak zleciało trochę, bardzo dużo czasu byłem w Netherze też, jak widzicie pewnie też po moim levelu. No i znalazłem, bo byłem w Bastionie, to znalazłem tam sztabkę netherytu, więc sobie teraz pójdziemy na smoka. Jak widzicie, tutaj mam 14 tych ender pereł, więc ja sobie biorę jedzenie i idziemy na smoka. Ale jeszcze przed tym sobie zenchantujemy kawałek seta. O, tutaj no tak średnio, ale tornsy akurat na propsie. A więc sama wyprawa poszła nawet dobrze, znalazłem nawet wioskę, gdy szukałem tego endu. I w końcu doszedłem do endu. Dobra, mamy portal. Po wejściu do portalu przypomniało mi się, że nie postawiłem łóżka. To oznaczało, że jeśli zginę, to nie odrodzę się przy portalu, tylko w bazie. A najgorszą informacją było to, że nie zapisałem koordynatów endu. A więc wychodziło na to, że musiałem wykorzystać swojego skilla w 100%, no bo to jedyna szansa na przeżycie i zabicie smoka.
Dobra, jak widzicie, to udało mi się, więc zbieram expa i idę do End City po tą elytrę. Dobra, więc idziemy w końcu po elytrę, proszę państwa. Ale kurde, klata żelazna, nie? A taka dobra, strasznie, chyba najlepsza klata w grze, ale żelazna, więc XD trochę. Siodło no się przyda na konia i elytra. Ale powiem wam, że szalkerów jakoś dużo nie zbierałem, bo no mam tutaj tylko te 100 dni, więc jak będę potrzebował więcej, to sobie pójdę w jakiś tam inny dzień po prostu. A tak to na razie mam jednego szalkera, więc... Ale powinien starczyć na tą chwilę. Po tych słowach zrobiłem sobie jeszcze porządki w ekwipunku i wróciłem do domu. Dobra, jestem już w bazie, więc wypadałoby jakoś fajnie poenchantować sobie rzeczy, bo mam jednak ten wysoki level i wypadałoby w końcu zbudować jakiś chociaż mały dom, więc najpierw poenchantuję, a potem pójdę po materiały na tą nową bazę. Dobra, pozbierałem już trochę drewna i jeszcze pójdę po deep slate, no i co, budujemy chatę. Dobra, a więc przedstawiam wam dom. Nie no, wiem, że dobrym budowniczym to ja nie jestem, ale nawet nie zwracałem uwagi, żeby on był jakiś ładny, tylko po prostu chcę mieć no jakikolwiek dach nad głową. Powiedzmy, że to jest baza startowa, ok? Przez następne dni zbudowałem takie jakby pomieszczenie techniczne w moim domu i upiększyłem trochę okolice. Następnie poszedłem do Netheru po nederyt, no bo chcę być już cały nederytowy. Poświęcę pewnie na to dosyć dużo dni, więc widzimy się już po tym. Dobra, w sumie pomyślałem, że bez elytry będzie trudno szukać tych szablonów, więc najpierw jednak poszedłem do kopalni po lapis i trochę diamentów przy okazji, żeby zenchantować sobie elytrę na niezniszczalność jakąś. I wtedy dopiero pójdziemy sobie szukać tych szablonów, więc ja najpierw pójdę jeszcze po trochę levela i dopiero wtedy zaczniemy iść do Netheru.
Dobra, mamy jakiś tam unbreaking i pozbierałem trochę nederytu, ale powiem wam, że szkoda mi marnować dni na zbieranie tych szablonów, tym bardziej, że nie mamy jakiegoś dobrego seta, więc chyba lepiej zrobić sobie dobrą diamentową zbroję z ochroną 4 i mendingiem, niż zakładać nederyt na byle co, no nie? Więc w następnych dniach moim głównym celem było ogarnięcie sobie mendingu i ochrony u villagerów, aby nałożyć to na moją zbroję. Dobra, ale na razie ich musi się jeszcze trochę zrobić, no żeby tak z 7 ich co najmniej było, więc na to też będą pewnie potrzebować trochę czasu, no nie? Dobra, mamy już ich chyba wystarczająco, więc niszczę im łóżka i robię im jakieś miejsca pracy. No na tym będziemy mogli tak strasznie dużo emeraldów robić. Ale no ogólnie i tak będę się przeprowadzał raczej stąd, więc po prostu na nich sobie jakby tak zarobię trochę emeraldów. No i przeprowadzimy się do jakiejś innej wioski, gdzie sobie odwalimy już taką bazę mocną, nie? W kolejnych dniach zrobiłem sobie farmę trzciny, bo pomyślałem, żeby sprzedawać ją w zamian za emeraldy, ale przypomniało mi się, że w sumie patykami się lepiej i przede wszystkim łatwiej handluje, więc no, zmarnowałem niepotrzebnie czas. Jednak do handlowania patykami jeszcze było mi trochę daleko, bo nigdzie wokół nie miałem świerkowych drzew, z których się najłatwiej pozyskuje drewno, no bo chyba wszyscy wiemy, że te drzewa są największe. Dlatego wyruszyłem na krótką wyprawę po sadzonki właśnie tego drzewa i zasadziłem je u siebie. W kolejnych dniach handlowanie patykami szło mi bardzo dobrze, a dowodem na to jest to, że w końcu miałem zbroję z ochroną 4, niezniszczalnością i mendingiem. Dobra, mamy już chyba wszystko, co chcę. No bo no, zapakowałem tego shulkera. Jesteśmy chyba już ogarnięci, wydaje mi się, że możemy opuszczać tą bazę. Więc no co, ja tutaj mam jeszcze stack ponad fajerwerek. Elytra jeszcze taka niezużyta, więc lecimy szukać jakiejś wioski i się tam po prostu chcę osiedlić, ale żeby ona jakaś ładna była, no bo widzicie, jak to wygląda. Ale tutaj tam mam kordy zapisane tego, więc jeszcze sobie tutaj pewnie kiedyś wrócimy powspominać. Ale na razie to szukamy wioski. I w ogóle jak szedłem do Endu, no to znalazłem tutaj taką wioskę, więc sobie też ją ogarnę. Nie mówię, że się tutaj osiedlę, bo to jest na zimowym biomie, ale można sobie zobaczyć, no bo wydaje mi się, że ona spoko wygląda. No widzicie tutaj właśnie ta. Fajne to są krajobrazy, na przykład tutaj byśmy sobie zrobili bazę, tutaj villagerów mamy, prawda? Więc wydaje mi się, że to jest fajne miejsce. No, git tu jest, zapiszę sobie kordy, ale jeszcze poszukamy trochę. Tutaj w ogóle tego lodu też strasznie dużo. Można zrobić coś kiedyś w stylu jakiejś autostrady czy coś takiego. Jak będzie 70 łapek, to zrobię może drugą część. Jakieś 150 dni na przykład, czy 200, zobaczymy jeszcze. Więc wbijajcie. O, tutaj druga wioska. Tutaj też byłem. Ale tutaj już taki, no, gorszy krajobraz. Słabo to już wygląda tutaj. Poeksploruję sobie jeszcze tutaj trochę te Lądy. I jak nie znajdę nic ciekawszego, to się po prostu w tamtej wiosce osiedlimy, nie? Dobra, wiecie co? Chyba tamten teren mi się spodobał najbardziej z tych wszystkich. Po prostu tak czy tak musimy mieć dostęp do villagerów, więc no musimy się raczej tam osiedlić. Bo tutaj nigdzie w pobliżu przynajmniej nie widzę jakiejś bazy, a nie mam jakoś dużo fajerwerek, żeby szukać, wiecie, to godzinami. Ale wydaje mi się, że tamte miejsce jest spoko. Możecie też napisać w komentarzu, jak one wam się podoba. Więc chyba sobie tam polecimy, bo mam nawet fajne plany na nie. No i jesteśmy. Ale no widzicie, no fajnie to wygląda moim zdaniem. Może gdzieś na plaży, może gdzieś na górze sobie zrobimy chatę. No tutaj na przykład taki krajobraz, kurde. Dobrze to wygląda. Albo wiecie co? Nie, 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 nie. Tutaj. Ta wysepka. Mamy stąd dosłownie idealny widok. No tutaj by się to fajnie prezentowało. Więc robimy sobie chyba jakiś dom po prostu taki większy, nie? Więc ja tutaj sobie trochę pobuduję i pokażę wam, jak już będę miał jakieś fajne podstawy. Albo ogólnie już go skończonego. Ale raczej jeszcze wam pokażę tak w trakcie jego budowania jakiś, wiecie, urywek. Dobra, na ten moment to się mniej więcej tak prezentuje. No to jest na razie taki zarys, chcę tutaj zrobić po prostu jeszcze dach i nie będzie to całe przeszklone. Ale też chcę tutaj trochę okien dać. Wydaje mi się, że to spoko będzie wyglądać, coś takiego. Dobra, taki jest, można powiedzieć, że efekt końcowy tej bazy. Tak, wiem, że ładnie nie buduję, już to mówiłem, ok? Chociaż wydaje mi się, że jakbym pododawał parę detali, to by to dobrze wyglądało. Ale przynajmniej jest duży. I wiecie co? Chciałem iść na Withera, ale zostało mi już tylko 15 dni, więc poświęcę je jednak na wymaksowanie zbroi, tak żeby była już cała nederytowa. A jak starczy czasu, to ogarnę sobie parę rzeczy koło mojego domu, na przykład farmy. Dobra, ogólnie wiem, że miałem zbierać czaszki na Withera, ale powiem wam, że jest dzień 85 i w 15 dni zdobyć to i jeszcze go zabić, no to to jest tak trochę ciężkie wyzwanie, że tak powiem. Więc ja myślę, że po prostu lepszym pomysłem byłoby poszukanie tych szablonów, może właśnie teraz na przykład. Żeby sobie zrobić nawet nie, że całego seta, ale chociaż tyle, ile się da po prostu, bo mam jeszcze 3 sztabki na chacie, ale nie mam tych szablonów właśnie, nie? Więc myślę, że to by było też lepsze i takie też mniej monotonne, bo tutaj tak bym musiał ciągle czekać na tych, wiecie, szkieletów i ich bić. A to można zrobić zawsze w drugiej części, nie? Od tego zacząć, jeszcze będziemy mieli więcej czasu. Dzisiaj teraz śpieszyć na siłę, nie? Więc myślę, że szukanie bastionów i tych szablonów jest lepszą opcją teraz. Więc no co, ja idę to właśnie chyba już robić, jest postanowione. Dobra, jestem, już wróciłem z tego netheru. I ogólnie tutaj już mam te upgrade'y, jakby to powiedzieć, sklonowane, nie? Bo to można tak zrobić, że... O, zademonstruję wam to.
Tak. I mamy jakby kolejne dwa, nie? Więc ja sobie wziąłem tylko jeden. W sensie znalazłem jeden i sobie jakby, wiecie, pomnożyłem, nie? I tutaj jeszcze mi się powinno, o, przepaliło się tutaj ten netherite. Więc sobie to teraz ulepszymy, będziemy mieli już całą zbrojkę, więc fajnie, fajnie. Jakiś tam cel jest z tego odcinka zrobiony. Dużo w sumie celi, które chciałem na ten odcinek zrobić, to zrobiłem. No i tutaj mamy jeszcze bardzo dużo złota, bo kilka bastionów odwiedziłem, trochę żelaza. Było więcej, ale nie zbierałem wszystkiego. Byłem też trochę w kopalni właśnie, żeby sobie tutaj, wiecie, to pomnożyć. Jest w ogóle dzień 90. Kuszę znalazłem. Zapomniałem, jak to się robi, ale chyba się to tak robi. No tak. No i mamy 4. No i teraz robimy... No i mamy Cover Me Debris. Teraz to się już jakoś prezentuje. Jeszcze na co możemy sobie to nałożyć? Na kilo w sumie. No na kilo będzie git. Czekaj. Boże, co ja zrobiłem? Nie zostawiłem sobie dodatkowego upgrade'a. Dobra. Jezu, co ja odwaliłem, dobra. <clears throat> Patrzcie w ogóle, ile mam tego złota teraz. Ja sobie to jakoś posegreguję ogólnie przez te ostatnie dni, właśnie 10 tych dni ostatnich. Chcę jakieś, wiecie, sobie farmy tutaj porobić, tak się ogarnąć po prostu. Więc to wam też trochę nagram. I no przede wszystkim się jakby ogarnąć, nie? Tutaj jakby w tych skrzynkach. Tutaj jeszcze gdzieś miałem w ogóle. O, tu mam. O. No teraz to już w ogóle jak kurde szef wyglądam. Ja, wiecie, zawsze gram te 1.19, coś takiego. Ale to teraz to fajnie zrobili tutaj. No jest git, set mam idealny już. No i tak jak mówiłem, przez te ostatnie dni porobiłem sobie farmy i ogarnąłem sobie ogólnie okolice, w tym villagerów. Dobra, siema, jak widzicie, to mamy już dzień, uwaga, 99. I jak widzicie, sporo się dosyć tutaj zmieniło, bo tak jak mówiłem, trochę bardziej udekorowałem dom i wydaje mi się, że teraz on dużo lepiej wygląda. Tutaj zrobiłem taki jakby ogród, ale jeszcze się tutaj ta trawa nie zrobiła. Tutaj mamy farmę trzciny i tutaj na dole mamy farmę pszenicy, a tam dalej ziemniaków. I teraz wam pokażę, jak to się prezentuje z lotu ptaka, jakby z elytry. No tak to się prezentuje. Wydaje mi się, że to jest nawet spoko wynik jak na 100 dni. Oczywiście mogło być lepiej, ale nie jest najgorzej. Te lampiony wydaje mi się, że fajną robotę robią. No i patrzcie, no ostatni dzień właśnie teraz zachodzi. Tutaj jeszcze sobie villagerów jakby pokarmiłem. O kurde, mało serc mi zostało. No więc tutaj trochę ich jest, ale wiadomo, no jeszcze po prostu nie zdążyłem ich zrobić. Jak zostawicie te 70 lajków, to zrobię drugą część i wtedy sobie ich ogarniemy. No i co no, będzie się trzeba powoli żegnać z tym światem, ale zanim to, to jeszcze sobie polecimy do naszej starej bazy. No jak widzicie, tutaj właśnie ją widać. No i co no, wspomnienia po prostu. Mimo że to nie było dawno temu, to No to były te jednak początki, nie? Ale wydaje mi się, że fajnie ta seria i tak poszła. Seria tych dni. A ja już właśnie idę do domku, żeby ostatnią noc przespać właśnie tą setną. No i proszę Państwa, jest właśnie setny dzień. Zrobiłem to. Nie no, naprawdę, bardzo dużo tego nagrywania było, powiem wam, w ostatnich dniach. Robiłem to długo, ale w krótkim czasie i tak mi się to udało zrobić, bo no nie wiem, w ile to mogłem zrobić, jakoś 2 tygodnie, więc to trochę przytryhardowałem. <laughs> Więc wydaje mi się, że spoko tutaj rzeczy porobiłem w tych 100 dniach. A jak dotrwałeś do tego momentu, to napisz w komentarzu liczbę po prostu 10. To będę wiedział, że taka elita tutaj dotrwała do tego momentu. Oczywiście przypnę serduszko. No i co, dzięki za oglądanie. Do następnego.